Dzień dobry. Słuchasz podcastu Turkusowe Poranki z Syreną. A ja jestem Syreną, która chciałaby cię otulić błękitem. Tak się dziwnie złożyło, a może wcale nie tak dziwnie, że się zbiegły ze sobą takie daty jak Dzień Światowy Walki z Depresją i rocznica wojny w Ukrainie. Dodajmy do tego trzęsienia ziemi w Turcji i Syrii, inflację oraz własne nasze prywatne, mniejsze lub większe problemy. A mamy przepis na co najmniej duży stres. Dlatego pomyślałam, że może dzisiaj warto by było sobie troszkę pooddychać. Że nie będę za dużo gadać, nie będę ci opowiadać o żadnych przygodach, tylko sobie razem pooddychamy w koherencji serca. Na czym polega oddech koherencji serca? Polega przede wszystkim na tym, że koncentrujesz się właśnie na swoim sercu. Wdychasz do serca i wydychasz tak jakby z serca. Możesz sobie wyobrażać, że właśnie ze twojego serca wydobywa się taki promień światła. Oddech koherencji serca pomaga zsynchronizować umysł właśnie z sercem i z ciałem. Sprawia, że czujesz więcej harmonii. Otulasz się tym oddechem. Ale według Instytutu Badań właśnie nad sercem, nad oddechem serca, heartmath Institute, taki oddech ma w sobie potęgę harmonizowania nie tylko nas samych, ale i naszego otoczenia. Może wpłynąć globalnie na świat. Dlatego, że kiedy oddychamy w, z poziomu serca, to wtedy wytwarza się właśnie w tej okolicy pole elektromagnetyczne, takie harmonizujące. A kiedy więcej osób oddycha w tym samym momencie, to te pola energetyczne łączą się. I w taki sposób możemy otulić siebie, otoczenie i świat. Instytut ten zbudował aplikację Global Coherence, z której od niedawna korzystam. Codziennie sobie robię chociaż dziesięć minut takiej medytacji z oddechem serca.
I tam można odbywać właśnie sesje w intencji, na przykład w intencji trzęsienia ziemi, czy w intencji pokoju w Ukrainie. I w ten sposób łączymy się z ludźmi z całego świata i razem wspólnie oddychamy. Razem wspólnie otulamy świat. Uczymy się współczucia. Wzmacniamy się. Otulamy. Dlatego zapraszam Cię dzisiaj do takiej sesji. Jeśli masz na nią ochotę, to usadów się wygodnie. Jak potrzebujesz, to zatrzymaj na chwilkę to nagranie. Więc jeszcze raz, usadów się wygodnie, sprawdź, poruszaj troszkę ciałem, sprawdź, czy nic cię nie uwiera, czy twoje plecy są rozluźnione, czy napięte. Ja na przykład się opieram, bo mi jest tak wygodniej. Ważne jest, żeby czuć podłoże, na czym siedzisz, jaką częścią ciała łączysz się z ziemią, podstawą kręgosłupa, a może stopami. Wyobraź sobie, że z tego miejsca wyrastają korzenie, które łączą cię z ziemią. Poczuj bicie serca Matki Ziemi. Jednocześnie poczuj połączenie z górą, jakby z twojej głowy szło połączenie z kosmosem. I stamtąd piękna energia przepływa przez twoje ciało. Energia od ziemi idzie prosto do serca. Energia z kosmosu idzie prosto do serca. Połóż swoją rękę na sercu i jak chcesz, to spróbuj wzbudzić w sobie miłość, wyobrażając sobie kogoś, kogo kochasz. Może to być też zwierzę, albo miejsce, zjawisko, stan, jakieś wspomnienie. Coś, co sprawia, że czujesz się błogo, że czujesz wdzięczność i miłość.
Będziemy oddychać w takim mniej więcej rytmie. Wdech. Raz, dwa, trzy. Wydech. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ja zamilknę i będę Cię prowadzić rytmem mojego oddechu. Wyobraź sobie, że siedzimy razem i wspólnie oddychamy, ale też nie jesteśmy sami. Z nami oddycha więcej i więcej osób. I razem otulamy ten świat oddechem.
Dziękuję Ci za te kilka minut wspólnego oddychania w koherencji serca. Zauważ, jak się w tej chwili czujesz, jak się czuje Twoje ciało, Twój umysł, Twoja dusza. Jeśli masz ochotę na więcej takiego oddychania, to odpal sobie aplikację, o której wspominałam wcześniej. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. A jak chcesz sobie pooddychać ze mną, to zapraszam w tej chwili do kontaktu prywatnie ze mną przez maila syrena małpa turkusowe poranki kropka p l. Możesz polubić ten odcinek lub wysłać komuś znajomemu, jeśli uważasz, że potrzebuje. I możesz sobie wracać do tego oddechu, kiedy tylko potrzebujesz. Na dziś to już wszystko. Tulę cię turkusowo i do usłyszenia następnym razem.